Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale, moi drodzy. Dzisiaj nagrody na Rayo Esports i na Rayo Esports Academy, także będą dzisiaj e, podwójne nagrody, więc zobaczycie, co się wydarzyło, bo wydarzyło się zarówno na głównym koncie coś i też na R T G. Moi drodzy, zostawcie łapki w górę, oglądajcie, no i też napiszcie mi, co polecacie teraz, żeby w-, włożyć do składu, jak zobaczycie te trafy. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, a my startujemy. Ok, proszę Państwa, kolejne nagrody za FUT Champions na Rayo Esports. No i zobaczmy, co ciekawego trafimy. Czy będzie Vinicius? Uuu, jest na pewno Korea, to już jest ciekawa karta do robienia swapów. Okej, ale my szukamy Viniciusa. Czy będzie Vinicius Junior? Vinicius Junior! Jest! Vinicius Junior na Rayo Esports! Let's go! Let's go! A więc jednak Vinicius Junior na Rayo Esports, coś pięknego. No to brakuje nam tylko już jednej perełki, brakuje nam Marquinhosa. Vinicius Junior, blisko pół miliona końców. I czy będzie jeszcze Marquinhos? Marquinhos, Marquinhos, Marquinhos nie będzie. Ale jest kier, ale te nagrody są fantastisch. O tak, mhm. O byniu, to będzie trzeba nowy skład robić. Jak ja mam teraz to zrobić? Kurczę, no dobra. Kolejna paczka, zobaczmy jeszcze, czy coś z paczek poleci ciekawego. Paka za trzydzieści pięć tysięcy. Mamy ekrany. No ale po tym Viniciusie coś czuję, że mi nic nie poleci. Tutaj jest Tadic osiemdziesiąt cztery overall. O, no za wiele warty to on nie jest. Tutaj widzę jakieś Januszki. Jakiś może styl gry. No nie, tylko kotwica, więc lipa. No dobra. No i teraz paczka za sto tysięcy końców. Jest walkout, jest walkout, jest walkout. Anglia. A, Jamie Vardy. Jeszcze Jamie Vardy. osiemdziesiąt sześć overall na Rayo. No dobrze. Oprócz niego David De Gea, bohater derbów z Manchesterem City. Och, że tam się nie skończyło więcej niż dwa zero, to jest jakiś hit. No i może w duplikacie coś jeszcze z ciekawego? Nie, ale na razie git. Tak, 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 tak. Dzień dobry, witam Państwa. Co teraz? I jeszcze zaprosimy Viniciusa. Vinicius Junior. Goretzka to będzie też osoba, która będzie musiała odejść. I to samo Davis. Jezus, jeden traf, a tyle problemów. Vini plus Mendy, no to chyba, no to tak chyba po prostu musi być, no jeżeli chodzi o to.
Tutaj faktycznie ten Mendy. Ok, moi drodzy, czas na nagrody na Rayo Akademii. Zobaczymy, jak na naszym R T G pójdzie, no bo nie oszukujmy się, na głównym koncie było totalne odkucie, w końcu jakiś traf powyżej, e, dwustu, trzystu, a nawet czterystu tysięcy nam się trafił, na głównym koncie nic nie trafialiśmy, a teraz na Akademii będzie szansa, będzie szansa, czy tu będzie jakieś boom, jest Marquinhos osiemdziesiąt osiem, to jest dobra wiadomość, tak, tak, tak. Ale to oznacza, że będę musiał zmienić swoją ukochaną, najpiękniejszą obronę świata, którą mam na Akademii. E, no ale no trudno, no kurczę. Wybieramy oczywiście Marquinhosa. O panie kochany, o panie kochany. No dobra, to lecimy dalej. Halo Vini, czy jesteś tu z nami? Tutaj nie ma, ale jest za to potężny Gianluigi Buffon. No i teraz w trzecim piku, w trzecim piku będzie, będzie, będzie Kuria osiemdziesiąt cztery, bardziej pod kątem słabków, ale okej. Kurczaczek. To jest karta na bardzo długo. Tym bardziej na R T G. Ale jak to, kurczę, ja będę musiał z czegoś zrezygnować, tylko z czego? Właśnie. Dymy, dymy, dymy. Dobra, póki co bierzemy, e, tych panów do klubu. Będziemy się zaraz martwili, co dalej. O, jeżeli chodzi o paczunię, to mamy chyba jeszcze dwie. Tak jest, za trzydzieści pięć i za sto. No to zobaczmy. Paka za trzydzieści pięć tysięcy. Niestety bez walkoutu. Ekrany z Hiszpanii. Azpilicueta warty Quicksell, autentycznie. Azpilicueta, Zinchenko, Zangano, Solari. Bardziej mnie interesuje to, czy jest piłka. O, jest cień, okej. Tutaj piłki nie lecą z tych paczek? No dobra, no to teraz paczka za sto tysięcy. Po tych pikach nie liczę na cuda. Ale może. Jest walkout. Teraz Argentyna pewnie Dybala... Nie. P S. Argentyna. P S G. I to nie jest Messi, to jest Di Maria. No ale co zrobisz? Nic nie zrobisz. Jeszcze oprócz tego Ivan, e, Henderson, Jorginho. No dobra, dobra, dobra. I tutaj jakieś Januszki. No dobrze, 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 dobrze. Moi drodzy, pierwszy piczek. Pierwszy piczek na start. I mamy The Lord. The Lord, The Lord, okej. Niech będzie ten pan. Witam gracza. Jako drugi zagości James. Okej, no gdyby on miał więcej tempa, to byłaby ciekawsza karta, tak? To gdyby P O na się było czymś dobrym, a w sumie nie wiadomo, czy, czy nie jest. Niby to znerfili, a w sumie mało kto sprawdzał, tu jest lepiej, bo jest Carrasco. A z Carrasco to już można coś podymić. Carrasco fajna karta, więc nice. Całkiem przyjemne te piki osiem sześć, dwa razy osiem cztery, okej, okej. Not bad, not bad. Leci kolejna paka za trzydzieści pięć tysięcy.
I mamy ekrany. Tutaj Niemcy, mister Voland, ok. osiem trzy. I teraz paczka za sto tysięcy. Wow, i mamy tego R B K nowego i to będzie dobra karta, bo to jest ten Corona, co ma pięć na pięć. O tak. Pytanie, ile on chodzi? Po ile on chodzi? Bo to jest karta z cyklu top top, jak masz pięć na pięć. Jeszcze Sergio Ramos, jeszcze Di Maria, trzy walkouty w jednej paczce plus ten R B. A może jeszcze coś w duplikacie? Nie, w duplikacie już jest ja. Ma pytanie, ile kosztuje taki Corona? A tutaj Di Marica, o, Ramosik i Corona, zobaczmy. Corona siedemdziesiąt pięć tysięcy, siedemdziesiąt tysięcy. Not bad. No staty on ma kosmos. Tylko wiadomo, że problemem będzie zgranie takiego Korony. E, ale jako zmiennik to na pewno będzie królował. Kurczę, elegancko. No Korona tap, tap, tap. No to teraz jeszcze paczka z trzema informami. No gdyby tutaj jeszcze był brazylijski walkout, to byłoby coś spektakularnego. Jest walkout potężny, jest Niemiec. S P, czyli to Arnold. Czyli nie będzie dymów, czyli nie będzie dymów, bo to jest Arnoldzik osiem cztery. Okej. Oprócz niego Grifo i Ramsdale. No tutaj było gorzej, ale ogólnie jak najbardziej spoko, jak najbardziej spoko. No to zobaczmy. Teraz nagrody za pierwszą rangę. Trzy player picki. Czy jakiś potężny player pick jest w stanie odmienić tutaj? No w pierwszym nie do końca. To lepiej Arnold osiem cztery, jak już na przepałę. No to patrzymy, co będzie w drugim. A w drugim jest Carrasco. To już jest dobra wiadomość. Carrasco jak najbardziej git. No i teraz trzeci piczek. Może, może, może coś jeszcze nie. Tutaj już tragedia. Więc wybierzemy pana Galeno. No dobra, no to paczka za sto dwadzieścia pięć tysięcy. I sprawdźmy. Bo jest walkout z Francji. S P to musi być Pogba, tak jest. Paul Pogba osiemdziesiąt siedem. To już jest karta chyba czterdzieści tysięcy warta, coś takiego, więc już czterdzieści k mamy. A jeszcze w środku oprócz niego Inform Lozano. I chyba tylko duplikaty są w stanie uratować tę paczkę. Bonucci jeszcze osiem pięć, okej. No dobra, to na początek wróżba. Jaka narodowość, taka będzie w paczce z Hero. Mhm, Czechy. To chyba nie tak to działa. O panie, Czechy i Szwajcaria, nie ma takiego. Nie ma takiego Hero. No to nie wiem, to nie wiem. No to zobaczmy. Paczka z Hero. Paczka z Hero, a w środku... Kto to będzie? Kto to będzie? Włochy to musi być dobrze! To jest Di Natale! Di Natale, blisko milion końców. Potężny, potężny Antonio Di Natale osiemdziesiąt osiem. A więc jednak kolejny przypadek, w którym oddało, w którym możemy się uśmiechnąć i powiedzieć: oj tak, Antonio, Antonio Di Natale.